Siema, właśnie zaczął się raid na Palpie i jeśli ktoś chce dołączyć, to szybko, bo ja zaraz zaczynam raida z osobami z aplikacji Mobizen, w której można zaprosić osoby na raida do was. Więc kto chce, to zapraszam. A to nie jest trudne, bo wystarczy parę kroków i robicie raida. Co jest? Zaznaczę pogodę, jaka u was panuje. I klikacie host raida. Ale ja tego na razie klikać nie będę, ponieważ na was czekam. Więc czekam na was. Hello.